Wstrząsające to wydarzy się na granicy polskiej. Szokująca wizja przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. Dzisiaj przedstawiam przepowiednię dla Polski. Co takiego wydarzy się na granicy? Przed czym przestrzega jasnowidz Jackowski? Czy przepowiednia jasnowidza z Człuchowa się sprawdzi? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwon, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj przedstawiam szokującą wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącą granicy Polski. No jest to tym bardziej ciekawe w kontekście tego, co teraz się dzieje, jeśli chodzi o uchodźców, rzekomych uchodźców, którzy mają docierać do Polski, którzy mają znajdować się na granicy polsko-białoruskiej. No to jest cały czas przepychanka, tak, no bo strona polska mówi, że oni nie, oni się znajdują na stronie białoruskiej. Strona białoruska mówi, że oni się znajdują na stronie polskiej. Premier Morawiecki tutaj mówi, że jest przygotowana pomoc humanitarna, cały praktycznie tir, który mógłby wjechać do Białorusi, ale Białoruś nie chce zgodzić się na przyjęcie tego tira. No i tutaj przepychanka praktycznie jest słowna, jest to grupa 32 uchodźców. No a przecież na przykład media nie mówią o tym, że każdego dnia jest po kilkadziesiąt incydentów, przypadków, gdzie Straż Graniczna zatrzymuje uchodźców w miastach znajdujących się właśnie przy granicy polsko-białoruskiej. Tak? Zresztą jest to ciekawa sprawa, ponieważ przecież jeśli chodzi o tych uchodźców, no to premier Morawiecki powiedział, że oni są w stanie pomóc każdemu uchodźcy, tak, który znajduje się po stronie białoruskiej. No a przecież wiadomo, jakie są relacje pomiędzy Polską a Białorusią. No i jasnowidz Jackowski powiedział, że miał taką wizję, zresztą robił tą wizję na żywo u siebie na kanale i mówi w ten sposób, cytuję: chrońcie swoich rubieży, czyli granic, chrońcie swoich rubieży granic. Taką miał wizję przepowiedni jasnowidz Jackowski w stosunku do Polski. No oczywiście to nie oznacza, że mamy rzucić się tak wszystko i lecieć praktycznie na granicę polsko-białoruską, bo od tego są specjalne służby, ale jest to właśnie wizja przepowiednia bardzo niepokojąca, tajemnicza, która tak naprawdę może zawierać wiele informacji. Zresztą sprawdziła się ta wizja przepowiednia mówiąca o wojsku na granicy Polski, mówiąca o tym, że będzie dużo wojska na ulicy. Też była taka wizja przepowiednia mówiąca o tym, że wąski pas na wschodzie Polski będzie zagrożony. No i można to odnosić bezpośrednio do tej sytuacji, jeśli chodzi o Ustrzyki Górne, tak, czy Dolne, to miejscowość, gdzie jest właśnie ta grupa 32 uchodźców, ale też ten wąski pas to właśnie może być ta granica Polski z Białorusią.
a także z innymi byłymi republikami, tak, krajami wchodzącymi w skład Związku Radzieckiego. No ale prawdopodobnie ta kwestia uchodźców może najbardziej dotyczyć Białorusi, że oni mogą docierać do Polski, właśnie ci uchodźcy z Afganistanu mogą, bo to też jest problematyczne, tak? Deklarują się, że są uchodźcami. Zobaczmy sobie, jaki to jest dystans, jeśli chodzi o Afganistan a Polskę. I trzeba byłoby zobaczyć też praktycznie czasowo, czy to jest możliwe w momencie, kiedy rozgorzał ten konflikt w Afganistanie, czy Amerykanie zaczęli się wycofywać, talibowie zaczęli przejmować kolejne miasta i ile by im zajęło, gdyby na przykład chcieli dostać się właśnie do Polski przez te wszystkie kraje. Kolejna sprawa, jest to skomplikowane pod względem statusu uchodźcy. Uchodźca to jest człowiek, który ucieka z jednego kraju do drugiego. Natomiast oni, pokonując praktycznie tyle krajów, czy są rzeczywiście uchodźcami? No, politycznymi chyba nie, no, imigrantami bardziej są niż uchodźcami, tak, bo uchodźca to jest ten, co ucieka do najbliższego kraju. Czyli jeżeli na przykład Kowalski, byłaby sytuacja, nie wiem, jakaś niebezpieczna w Polsce, uciekłby do Niemiec, byłby uchodźcą, tak, ze względu, nie wiem, na jakieś rządy, które są straszne w Polsce i tak dalej. Nie mówię, że te, które mają miejsce teraz, ale ogólnie taka hipotetycznie sytuacja. No i gdyby na przykład dalej uciekł z Niemiec, załóżmy do kolejnego kraju, no to już w tym kolejnym kraju, na przykład, nie wiem, we Francji, no to nie jest uchodźcą, tylko już jest imigrantem, tak, to jest zupełnie inna sytuacja. Zupełnie inna sytuacja. Więc tu Jasnowidz Jackowski mówi, więc chrońcie swoich rubieży, swoich granic w kontekście Polski. No oczywiście jest to wizja przepowiednia, nie jest to w żaden sposób apel do obywateli, ani też do polityków, chociaż politycy mogliby to wziąć do siebie, ale czy rzeczywiście politycy chronią granic Polski, czy jest to działanie na pokaz? No jest to sytuacja kontrowersyjna, tak, no bo płot na granicy polsko-białoruskiej zrobiony tylko z drutu kolczastego, tylko albo aż, nie stanowi żadnej bariery, tak, dla kogoś, kto pokonuje tyle krajów i zresztą były pokazywane takie filmiki, zdjęcia, gdzie wystarczyło odrzucić jakąś kłodę drewna i tak dalej, żeby po prostu ten płot jakby tak sforsować. Z drugiej strony rząd mówi, że tam powstanie jeszcze kolejny praktycznie płot wyższy i tak dalej. No ja nie jestem specjalistą, jeśli chodzi o zabezpieczenia, tak, natomiast na pewno wizualnie jak patrzymy w telewizji, no to powstaje płot z drutu kolczastego. Każdemu z nas, tak, no bo byśmy mieli na przykład dom i taki drut kolczasty, to mówimy, o, to zatrzyma na pewno przestępcę, gdyby chciał wtargnąć, tak, czy jakiegoś intruza. Natomiast w przypadku właśnie osób, które by chciały pokonać granicę, ja nie mówię, że uchodźcy są przestępcami, bez przesady, tak, ja nie mam nic przeciwko uchodźcom, natomiast no tutaj to trzeba rozwiązać jakoś systemowo, tak, w sensie jakichś rozwiązań powinny być. Czy przyjmujemy tą grupę 32 uchodźców, a resztę uchodźców już nie przyjmujemy, czy w ogóle nie przyjmujemy żadnych uchodźców, gdzie ci uchodźcy są, jaki mają mieć status i tak dalej. No, jak na to też się zapatruje Unia Europejska, też mamy po prostu podpisane dokumenty międzynarodowe dotyczące uchodźców. To nie jest tylko kwestia jakby widzimisię partii rządzącej, ale też dokumentów prawnych, więc tutaj trzeba zrobić naprawdę analizę pod każdym względem.
Bo co z tego, że na przykład partia rządząca stwierdzi nie, nie wpuścimy ich i tak dalej, a potem na przykład na Polskę zostanie nałożona jakaś kara finansowa, tak, albo nie udzielimy jakiejś podstawowej praktycznie pomocy. Znaczy, bo część osób na przykład burzy się, że czy na przykład tam poseł chciał wbiec z jedzeniem, czy na przykład ludzie tam przychodzą, składają jedzenie i tak dalej. No bo oczywiście wiadomo, jeżeli wpuścimy tą grupę, to potem może przyjść 1000, 10 tysięcy czy 100 tysięcy. Ale być może właśnie, znaczy pojawia się w ogóle pytanie, jak jest granica Polski zabezpieczona, to znaczy, że co, każdy mógł sobie sforsować tą granicę, przejść praktycznie jak nigdy, gdyby nic, tak? Więc co to jest praktycznie za granica Polski? Przecież wiedzieli o tym już w grudniu tamtego roku, Trump podpisywał porozumienie, że będą wojska amerykańskie wychodzić z Afganistanu. Można było się liczyć z tym, że uchodźcy będą właśnie trafiać do Polski. Zresztą tutaj już minister mówił z rządu Prawa i Sprawiedliwości, że to jest wojna hybrydowa, którą prowadzi Białoruś. Poza tym wiadomo było, jakie relacje są pomiędzy Polską a Białorusią. Polska mocno wspiera działania opozycyjne na Białorusi, nawet Bielsat tutaj tak mocno jest wspierany. No więc wiadomo było, że jeżeli Łukaszenko będzie miał sposobność, będzie miał okazję, żeby zagrać na nosie Polsce, to to wykorzysta, ale też jaki sprytny jest praktycznie ruch ze strony Łukaszenko. On w żaden sposób się nie wypowiada, nie komentuje praktycznie tej sytuacji. No oczywiście na YouTubie pojawiają się filmiki, które teraz stają się popularne, jego płomienne wypowiedzi i tak dalej. Tak, podczas tego jakby pytany przez dziennikarzy, czy właśnie na spotkania z ludźmi. Natomiast nie ma w ogóle jakiegokolwiek komentarza ze strony właśnie kwestii uchodźców. Oni mówią, że to są uchodźcy, którzy po prostu przechodzą przez Białoruś, chcą dalej iść. No właśnie, pytanie jest, czy rzeczywiście to są uchodźcy, czy są oni z Afganistanu, czy są przez kogoś inspirowani, tak? Jak jest granica Polski zabezpieczona? Bo wydaje mi się, że teraz w ogóle my odwracamy kota ogonem. Ja się pytam, kto tak naprawdę strzeże granicy państwa polskiego, jak granica państwa polskiego jest zabezpieczona. Jeżeli macie działkę, jakąś rot, tak, turystyczną, to stawiacie tam prowizoryczny płotek, ale nawet stawiacie, jako macie działkę, tak, na działce, która w ogóle jako działka jest z reguły po prostu jeszcze opłotowana, bo odgradzacie się od sąsiada. Oczywiście nie odgradzacie się na 2-3 metry, ale stawiacie jakiś płotek. Natomiast jeżeli rząd polski dopiero teraz tworzy zasieki, tak, znaczy żołnierze, no ale na rozkaz praktycznie przełożonych w Warszawie, tworzą płot, zasieki i tak dalej, no to <laughs> pytanie jest, no to zaraz się okaże, że po prostu od innej strony, nie wiem, przez Litwę będą dostawać się do Polski, tak? Kwestia tego, trzeba byłoby sprawdzić, jak są zabezpieczone granice państwa polskiego, bo ta granica to jest chyba 400 kilometrów, tak, ta granica z Białorusią, z czego newralgiczna to tam jest 180 kilometrów. No nikt mi nie powie, że w dzisiejszych czasach, w dobie praktycznie dronów, noktowizorów, helikopterów, kładów, jeepów, sprzętu, nawet na koniach można po prostu sprawdzać tą granicę. Nie jest w stanie człowiek praktycznie zabezpieczyć tej granicy, tak? Natomiast to już, jak ci uchodźcy trafią, na jakich warunkach, zasadach i tak dalej, to już jest jakby inna sprawa, tak?
To już jest jakby inna sprawa. Ja nie mam pojęcia, jak to powinno być rozwiązane. Czy powinniśmy przyjąć tą grupę, czy też nie, tych uchodźców, tak? To już po prostu rząd powinien podjąć decyzję. Dlaczego my mamy po prostu Kowalscy podejmować taką decyzję? Jeżeli widzimy takie obrazki, które są w telewizji, że oni koczują, piją gdzieś wodę z rzeki, puszki są z mięsem przekazywane, a wiadomo, że ich religia tego zakazuje, no to na pewno to wszystko jest niehumanitarne, tak? No bo jest to po prostu nieludzkie, żeby ludzie nie mieli praktycznie co jeść. No, natomiast z drugiej strony, jeżeli to jest tylko pokazówka, jeżeli po prostu jest to kwestia polityczna, jeżeli oni otrzymują jakieś na przykład posiłki ze strony wojska czy Straży Granicznej, ale nie jesteśmy o tym informowani, nie mamy też pełnych informacji. Jeszcze przez pierwsze dni, jak znajdowali się na granicy, to telewizja mogła podejść bliżej. Teraz praktycznie są zasieki, kordony, samochody tam stoją, włączają koguty. No nie wiadomo, tak? Tak samo jak jeżeli tam są osoby po prostu, które wymagają opieki medycznej i tak dalej. Ale no to już po prostu to są potrzeby, które muszą rozpoznać służby i tak dalej. Dalej trzeba reagować. Natomiast z drugiej strony, no państwo polskie musi zabezpieczać granice, tak samo jak zabezpieczamy granice, jeśli chodzi o domki jednorodzinne, stawiamy płot, tak samo jak mamy w mieszkaniach drzwi, zamki, no państwo polskie musi zabezpieczyć jakoś, tak? I rząd Prawa i Sprawiedliwości musi się z tego wywiązać. Ja uważam, że cała ta sytuacja związana z uchodźcami to jest największy kryzys rządów Prawa i Sprawiedliwości. To absolutnie uderza w rząd Prawa i Sprawiedliwości, tak? Bo nawet jeżeli to jest inspirowane przez Łukaszenko, to gdzie były nasze służby wywiadowcze, które nie miały na przykład informacji na temat tego, że istnieje takie ryzyko, takie niebezpieczeństwo? No to jest w ogóle kuriozalna sytuacja, tak? Że każdy dzisiaj może sforsować granicę Polski, może się przedostać. Ja przedstawiałem to na moim kanale, że Niemcy zaczęli budować na przykład płot na granicy z Polską, a to już wiele miesięcy temu, bo to było nawet rok temu, na skutek tej choroby tam, która przenoszona jest przez dziki zakażone jakąś chorobą ASV, czy jakoś tak praktycznie, tak? Czyli Niemcy potrafili odgrodzić się od Polski, nie wiem czy na całym obszarze, ale na jakimś dużym obszarze, bo obawiali się, że te zwierzęta chore przejdą na stronę niemiecką i tam zarażą kolejne zwierzęta. Oczywiście nie wiadomo, czy to był pretekst, czy rzeczywiście to był powód do tego, żeby stawiać takie, ale sam fakt, tak? Natomiast my w państwie polskim wiemy, że jaka sytuacja ma miejsce, jeśli chodzi o Afganistan, gdzie się wycofują wojska amerykańskie, wojska NATO. Wojska polskie się wycofały w czerwcu tego roku, a więc teraz mamy sierpień, kiedy się pojawia kwestia uchodźców w Polsce. Więc co rząd Prawa i Sprawiedliwości robił cały czas? No mi się wydaje, że tu jest sytuacja podobna jak w przypadku właśnie tej kopalni, tej elektrowni, tak, Turów bodajże, która się znajduje w pobliżu Czech, że też po prostu Czesi nas informowali raz, drugi, trzeci raz, że tutaj jest sytuacja nieciekawa pod względem ekologicznym, aż się wściekli, po prostu poszli do Unii Europejskiej, złożyli wniosek przed sądem tam Unii Europejskiej, wygrali to i koniec, tak? To nie było tak, że Czesi, o, zrobimy na złość Polakom i tak dalej. Oni chcieli się dogadać, natomiast nikt po prostu nie wykazywał, a jeżeli wykazywał, to była zbyt mała praktycznie inicjatywa. Dopiero jak sprawa się stała, że taka, że można zamknąć tą elektrownię, Ludzie stracą pracę, zamknięcie takiej elektrowni to nie jest takie proste, potem jej uruchomienie to nie jest fabryka. No to się zrobił raban, minister oczywiście środowiska, premier, dyskusje i tak dalej. Co ciekawe, w Czechach jeszcze trwa praktycznie kampania tutaj wyborcza i Czesi jeszcze wykorzystywali to właśnie w kampanii i tak dalej, gdzie tutaj premier Morawiecki, już się dogadaliśmy, wszystko super, ekstra, ekstra, a wiadomo, że Czesi grali to praktycznie jako temat w kampanii, tak, no bo w ten sposób podbijali, że poparcie i tak dalej. No ale chyba tam po prostu już się dogadali, tak jeśli chodzi o tą kopalnię, wydaje się, że przynajmniej wszystko idzie w dobrym kierunku. No ale musztarda po obiedzie, tak samo tutaj w tym przypadku, tak? Jak szerzona jest ta granica, jeśli chodzi o państwo tutaj polskie, tak? Ja nie wiem, czy to powinny być podwójne zasieki, płot 3 metry, 4 metry i tak dalej, czy fosa była, no to już niech się wypowiedzą eksperci. Na pewno tak, Trump zrobił taki płot na granicy z Meksykiem, a zobaczmy sobie, jaka jest potężna granica z Meksykiem. To jest ogromny obszar i tam rzeczywiście to kontrolować to jest wyzwanie logistyczne i skomplikowane. Natomiast no nie mówmy, zresztą ja przedstawiałem tutaj tą granicę też na podstawie informacji, które są przedstawione w Wikipedii, jak wygląda granica Polski, ile tam praktycznie tutaj jednostek Straży Granicznej to zabezpiecza. Newralgiczny jest 180 km, więc ja nawet powiedziałem w ten sposób, że można byłoby zrobić 180 punktów co kilometr posterunki. Każdy ten pas kilometra kontrolować z drona, składa i tak dalej. Część granicy przebiega też rzeką, to też warto wspomnieć. No ale bez przesady, tak? To też można kontrolować, można to też sprawdzać, czy przed rzeką, czy za rzeką. Nie oszukujmy się. Jest też po prostu tak zwany fragment ziemi pas niczyj. To jest taki wąski praktycznie pas, troszeczkę taki jak pokój w blokach, tak? Tam nie wiem, pewnie z 3-4 metry ma szerokości. Niewielki. Natomiast no to też nie mówmy, że oni nagle będą okupować ten pas ziemi niczyjej, tak? Pas ziemi niczyjej. Także, bo my też na przykład nie patrzymy na to, że Polska bardzo mocno traci wizerunkowo na arenie międzynarodowej. Jeśli chodzi o kwestię właśnie tutaj tych ludzi, te obrazki praktycznie idą na cały świat. Z jednej strony grupa tutaj mundurowa ze strony Białorusi, z drugiej strony grupa mundurowa ze strony polskiej. Co ciekawe, ludźmi, którzy po prostu tam biegają, czy chcą się przedostać, to albo są właśnie tu działacze, tak, czy po prostu ten poseł, albo jacyś tutaj właśnie działacze ekologiczni, czy społeczni, którzy tam chcą się wedrzeć, po prostu przekazać im jedzenie, niż sami ludzie, którzy znajdują się w tym obozie. Ta grupa praktycznie tych 32 ludzi, tak, czy tych 32 ludzi. Jak to powinno być rozwiązane, to już jest po prostu inna sprawa. Ja bym powiedział w ten sposób, że nawet jeżeli mam tą grupę tych 32 ludzi, I pojawi się jakby kwestia tych uchodźców, to dobrze, że jest to grupa 32 ludzi, a nie na przykład 10 tysięcy ludzi nagle się pojawiło i my nie wiemy, co zrobić, tak? Chociaż nie wiemy, ile każdego dnia do Polski dostaje się, bo tam słyszałem, że nawet było 30 do 70 właśnie interwencji Straży Granicznej, wojska, policji, no bo pewnie tam też jest kontrolowana ta ludność, tak? Sprawdzana jest ta granica, no i wychwytują, tak, tych właśnie ludzi, no bo oni już nie muszą teraz całą grupą przedostawać się przez granicę. Kolejna kwestia to tak mówiłem, jeśli chodzi o tych uchodźców, tak, przemierzają praktycznie tyle krajów, skąd mają pieniądze na to, żeby przejść przez praktycznie tyle krajów, tak, to są potężne pieniądze. Pamiętam, przedstawiałem tę kwestię dotyczącą uchodźców z Syrii, to żeby z Syrii wydostać się, to chyba trzeba było mieć 10 tysięcy dolarów, całe rodziny się składały na jedną osobę, wybierano osobę, która była najzdrowsza, najsilniejsza, która potrafiłaby sobie dać radę, znała język angielski i ona miała jechać za granicę, przedostać się tak za granicę, a następnie miałaby to spłacić, bo tam po prostu jeszcze rodzina była jako zakładnicy, jeżeli te pieniądze nie zostałyby spłacone i potem miałaby pracować i przesyłać te pieniądze do Syrii, tak? Więc nie wiem, to już muszą po prostu to służby załatwić, ten problem, politycy, znaczy służby, tak, służby wykonują polecenie. Też ciężko mieć po prostu pretensje, na przykład pojawiają się pretensje w stosunku do wojska czy do Straży Granicznej. No tam jest krótka piłka w wojsku czy Straży Granicznej. Przychodzi dowódca przełożony, daje rozkaz i żołnierz to wykonuje, czy policjant, tak? Więc nie możemy mieć pretensji też bezpośrednio do tych żołnierzy, którzy tam stają, tylko do tych osób, które podejmują decyzje za nich. W Warszawie, przełożonych, ministrów, polityków. Tutaj trzeba mieć po prostu pretensje, a nie do tego, że zwykły żołnierz czy zwykły po prostu policjant, który tam idzie, strzeże bezpieczeństwa i dzisiaj akurat dostał taką rolę, nie jest patrolu drogówki, czy na przykład w Straży Granicznej nie jedzie jeepem, nie kontroluje granicy, tylko ma stać po prostu i pilnować tej grupy uchodźców, tak? Więc no też trzeba mieć po prostu pretensje. Ja rozumiem, że oni są jakby na pierwszej linii, tak? Są ubrani mundurowi, mają broń, mają po prostu tutaj kajdanki, no jest taki pokaz siły, a tamci uchodźcy leżą i tak dalej, znajdują się. Natomiast no, kwestia jest tego właśnie, do kogo my tutaj właśnie kierujemy pretensje, tak? Bo przecież oni wykonują rozkazy, oni wykonują praktycznie tutaj te rozkazy przełożonych. No więc zobaczymy, jak będzie wyglądała ta sytuacja. Jasnowidz Jackowski mówi: strzeżcie granic Polski, czyli brońcie praktycznie granic Polski. Oczywiście jest to pewnie apel do polityków, bo może się okazać, że właśnie tych uchodźców może być więcej, czy tych osób, które chcą przedostać się do Polski. No, mówiłem też wielokrotnie, że dzisiaj jak dojdzie do wojny, ta wojna może mieć charakter hybrydowy, to nie musi być wojna w sposób taki tradycyjny, wypowiedziane jedno państwo nie musi wypowiadać drugiemu państwu wojnę, nie musi być atak sprytna tak naprawdę działanie, jeśli chodzi o Łukaszenko. Są też wojny ekonomiczne, bazujące na tym, żeby osłabić walutę danego kraju. Są różne wymiary praktycznie wojny. Natomiast no nie powiedzmy sobie wprost, tak? To nie jest tak, że Łukaszenko nas zaskoczył. To my byliśmy nieprzygotowani do tej sytuacji, bo nie mieliśmy zabezpieczonych granic. A ja mówię w ten sposób. Macie mieszkania, macie domy, czy w waszych domach po prostu nie ma okien, nie macie drzwi, nie macie zamków, nie macie zabezpieczeń, że każdy może sobie wejść. No jak nie wstawicie na przykład drzwi do mieszkania, bo nie będziecie mieć zamków w mieszkaniu, to też się nic nie stanie, tak? Możecie, będziecie mieć mieszkanie po prostu jeden tydzień całe, drugi tydzień, trzeci tydzień, a możecie po prostu mieć 2 godziny, bo zaraz wam splądrują. No właśnie, jak były granice Polski zabezpieczone, jak to wszystko po prostu wygląda, kto to w ogóle monitoruje? No właśnie. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Jestem ciekaw waszej opinii. Piszcie w komentarzach, bo wasze opinie są bardzo ważne. Wymieniajcie się poglądami, co wy na ten temat sądzicie. Może ktoś z was mieszka w tamtym rejonie, wiecie praktycznie, jak ta cała sytuacja wygląda. Może oglądacie na pewno za granicą, co na ten temat sądzicie, jak właśnie media zagraniczne relacjonują całe te zdarzenie, jak Polska jest przedstawiana w całym tym kontekście dotyczącym uchodźców. No jak wy byście załatwili ten po prostu kwestię dotyczącą uchodźców, oczywiście w sposób humanitarny, tak, a nie jakiś tutaj radykalny. Może my żyjemy w cywilizowanym kraju, my też kiedyś byliśmy uchodźcami jako Polacy, no my, ja nie tak, bo jestem młodym człowiekiem, ale no, pokolenie starszych tych Polaków, no przecież za komuny wyjeżdżali do pracy za granicę, znaczy czy uciekali, tak była historia tych dwóch chłopców, którzy tam gdzieś z Pomorza uciekli, podczepieni pod tira chyba do Szwecji, nie wiem, czy oni się odnaleźli w końcu, czy też nie. To wszystko na dzisiaj, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.